Cześć, witajcie na kanale.
Witamy Was w kolejnym vlogu na naszym kanale.
Zmieniło się powitanie, dobra. Marzena i Marek.
No i tak już od dawna nie ma tak zwanego e, intro, czy jak to tam się nazywa.
No ale to my jesteśmy tym intro. A intro to mi się kojarzy z jednym kanałem, ale nie powiem jakim.
No, także najważniejsze, żeby się przywitać. <laughs>
E, tak, e, dzisiaj jest wtorek, poniedziałek.
Poniedziałek, ostatni dzień wakacji, Marek.
No właśnie, mi się, słuchajcie, mi się wszystko zaczyna już, nie wiem czemu. No, w każdym razie dzisiaj jedziemy do Katowic. Jeszcze Michasia ostatnie zakupy szkolne. Coś tam wymyśliła, że w Action coś kupi. A nie ma tu u nas Action?
Nie, deal.
Na y, tego? Trzeciego ma? Nie?
Deals to jest.
Aha, jest. No i w ogóle dzisiaj Michaśka już poznała i my też jej plan lekcji. No jak Michaśka?
Nauczycieli. To znaczy tak, no wiecie, zmienia nazwiska, ale nie, nie fizycznie.
No.
No.
No to jeszcze Michaśka powie o planie.
No fajny plan.
Jak go oceniasz w tam, jak do tamtego roku na przykład, nie?
Podoba ci się? A.
No w tamtym roku było wiele, wiele to lepsze, wiadomo.
<laughs> Bo było mniej.
No, ale to ciężko, słuchajcie, to ciężko w ogóle tak porównać.
Ale nie, bo było mniej lekcji. Teraz jest tak, wychowanie do życia w rodzinie.
No bo to szkoła, każda szkoła inaczej podaje, nie?
No, zależy tam właśnie jak to w, w swoim rytmie od cztery do ośmiu teraz. Wychowanie do życia w rodzinie, przyroda, historia osobno, nie? Także, no, informatyka,
Informatyka.
Przyroda.
przyroda, mówiłam, angielski, relino, polski, no polski.
Polski.
Także jest dużo więcej tych zajęć, nie? Technika nawet, nie?
No.
Technika, no.
Ale w ogóle Michaśka też miała okazję niektórych nauczycieli poznać. Tak, niektórych to w ogóle zna, nie?
Tak, jedną panią z angielskiego, która nas uczyła w trzeciej klasie tylko.
O, to już Michaśka zna. E, pana z W F u też kojarzysz?
No tak.
No.
Wychowawca.
Przy okazji wychowawca. Takie dwa w jednym. Ba!
Niektórych.
Słuchajcie, są też nauczyciele, dokładnie dwójka. Nie będę tu wiedzieć, wiadomo, z imienia i nazwiska. Ale którzy jeszcze uczyli za moich czasów, jak ja chodziłem do tej szkoły.
Coś ty.
No. Czyli pani z historii mnie akurat nie uczyła, no ale za moich czasów uczyła i pani z... Czego to Michaśka było? Z plastyki, nie?
Tak, chyba tak.
No także popatrzcie, jak to jest w życiu, nie? Że nauczyciele uczą potem wasze dzieci jeszcze.
No wiesz, stąd wniosek, że Michasia chodzi do szkoły, w której uczył się Marek.
Do której ja chodziłem, bo w ogóle ja chodziłem do tej szkoły. No. I jeszcze część nauczycieli tam uczy, pracuje. Ba, niektórzy nawet funkcje pełnią.
No.
Moja polonistka na przykład. Także widzi, taki świat jest mały, no. Czy ogólnie Michaśka plan ok, czy nie?
Także
Tak.
można
Może być?
Tak od zera do dziesięciu to dziewięć.
powiedzieć, że
No, no to, to ogólnie dobrze.
historia zatoczyła koło.
Tak. A my jedziemy na zakupy jeszcze jakieś, nie wiem, co, okładki czy co?
Najpierw może nam się uda trochę na spacer wejść.
A co w ogóle kupujemy?
A, to tajemnica zawodowa.
To się dowiecie. To się dowiecie za jakiś czas. Właśnie dotarliśmy na Dolinę, słuchajcie, Trzech Stawów.
Tak jak rabarbar może.
I co dziwnego, bo wiecie, to, że są kwiatki wszędzie posadzone, to jest coś normalnego, ale tu idziemy i tak nagle Marzena mówi, ty zobacz, kapusta rośnie.
Buraki. A to nie, to są jakieś jakby buraki albo trochę... To jest taki rabarbar może?
Dziki może, ale to jest chyba ta, nie?
Trochę.
Mięta?
Nie, to jest mięta.
Nie, to jest coś cytrynowego.
To jest mięta. To.
A to jest coś cytrynowego.
Mm, jak to pachnie, jak dotkniesz.
I słuchajcie, tu jeszcze nie wszystko, bo tu, gdzie to było Marzena, ten, ten e, nie bakłażan, jak się, e, dynia, cukinia?
Tam jest chyba cukinia.
Ale są tu...
Tu jest taki śliczny owoc.
Ale ładny.
Może wy będziecie wiedzieć, to jest jakby cukinia. Albo czekaj, to jest dynia.
Dynia?
Nie jest to jakieś dyniowate?
Nie wiem.
Jak, jak dynia, tylko taka mała.
No tu, tu takie kwiaty są. O, tu to widać. Tu jest wersja mała?
Ja bym to na cukinię wzięła, ten kwiat.
No ja też tak właśnie. Chociaż cukinia nie ma takiego kształtu okrągłego.
Ale jest...
Ale może być taka, pamiętasz, jest taka okrągła.
Ale jeszcze jest chyba coś, cukinia, bakłażan to nie, ale chyba jeszcze coś, nie wiem. Także piszcie, bo może, bo wy jesteście
A bo
I naprawdę.
tam...
to jest dynia!
Właśnie ja też mówię, także...
Albo dynia, Michaśka mówi. Żeby w parku takie coś rosło.
Nie, ale są ozdobne, jest ozdobna kapusta, to, to nawet możesz kupić w kwiaciarni.
Ale to nie są ozdobne. No ale tu normalna mięta rośnie.
No mięta, aż mi teraz ręce pachną jeszcze, palce. Idziemy.
A w ogóle słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Pamiętacie, jak kiedyś tam mówiłem o tych wysokich trawach, to mówiłem na początku wakacji chyba. Jak się okazało, to dlatego nie wycinałem traw, żeby przytrzymać wodę, nie?
Marek taki zbulwersowany, ja też zresztą, nie? E, że tak, nie, jak to może być takie zarośnięta łąka, a tu chodziło o to...
O, właśnie u nas w Chorzowie tam e, też tam trochę jest zarośnięte, no w Parku Kultury.
W Parku Kultury, nie?
Tak, bo tu chodzi o to, żeby za, zostawić trawę, która zatrzymuje w glebie.
Wodę. Ja pamiętam jeszcze czasy, jak się kupowało na Allegro. Wiem, znowu historia. Gdzie na przesyłkę się czekało około tygodnia, jak przyszła pocztą. Wtedy chyba nawet jeszcze firm kurierskich nie było, żeby tak, wiecie, na taką skalę. A teraz kultura. Zamówicie i w paczkomacie, no dosłownie na drugi dzień. Muszę kamerę wyłączyć. To jest, słuchajcie, mankament, że ja myślałem, że jak ta kamera będzie tu włączona w tym gniazdku, to ona się automatycznie będzie wyłączała po odłączeniu tej stacyjki, a to niestety ciągle prąd jest.
Tak, a nie wyłącza się.
I trzeba to wyciągać. Nie wyłącza się.
Nie wyłącza.
Lubię tak denerwować Marzenkę, wiecie? Wyłącza, wyłącza.
O.
O, widzicie, ale sygnał jest. Dobra, idziemy do domu.
Zap.
Wymieniać filtr do wody. Ale piękna pogoda się zrobiła. A zapowiadało się ci tak brzydko, nie?
No i co tu do... Ale zmasakrowany ten.
To był najładniejszy kawałek, jaki był w sklepie.
Taki arbuz?
Ale może być słodki.
Może być dobry, to cię uratuje. To kupił Marek, bo żeśmy się rozdzielili. Marek był w Auchan, ale naprawdę tak jakby on upadł. Wiesz, on tak wygląda.
Nie, no trzeba spróbować.
No dobra, zaraz będziemy testować, bo Marek jakieś chipsy kupił.
Long chips, no nie wiem, otwórz to, bo jestem bardzo ciekaw, czy one są takie długie jak to...
Jakie long chips? To są normalne kartofle, takie plasterki.
Ale, że long, że długie.
Są tak jak Pringles, ja stawiam.
Myślisz?
No tak, wiesz, mam takie...
No to zamknij oczy, uwaga.
Eee, przegrałam zakład.
Znaczy to jest chemia w tym momencie, nie? No bo takich ziemniaków nie ma przecież.
Mm, smakują jak Pringles.
Mm.
Solone. Mm, mm.
Trzy złote niecałe kosztowało. Mówię, wezmę takiego czegoś jeszcze w życiu nie widziałem.
Mm. Ale ja też nie widziałam takich chipsów.
Daj, spróbuję.
Long chips. Mm.
Mm, jak prażynki. Średnie, powiem wam.
Nie widziałam jeszcze takich chipsów. Widzieliście takie chipsy?
I dlatego kupiłem.
Dobra, tu mamy ogórki zielone, pomidorki. Ostatnio lubimy takie pomidorki, sałatka taka. Pomidorki, cebulka, śmietanka.
Mm, przypomina mi się lata ta dzieciństwa znowu.
Dobra.
Czyli e epoka dinozaurów.
To, co jest moją zgubą, czyli, czyli gumy miętowe, a to już jest Action. Papier do pieczenia, to się przydaje, a już kiedyś kupiłam w Action i jest sprawdzony, był spoko. W Action też kupiłam takie orzeszki brazylijskie, nieprażone. Wiecie, jak tak jak trochę mam ochotę coś sobie tak, wiecie, jakiegoś smaczka na coś, nie wiem, to sobie orzeszka chrupnę. Kupiłam jeszcze sobie w tym, w Action takie worki do mrożenia. Ja w ogóle byłam ciekawa.
No to chyba worek jak worek, nie?
Właśnie to są do mrożenia, Marek.
Specjalnie.
No ja, ja mrożę w takich normalnych workach. Oho.
Różni się kolorem.
Worek jak worek, mówisz?
Znaczy wiesz co, ja, ja wiem co może być. Inny skład.
Kupiłam jeszcze w Action takie płyny eko. To jest płyn do czyszczenia łazienek, toalet, a to jest płyn do mycia szyb, taki, wiecie, ekologiczny.
Aha. A co jest w składzie ciekawe?
To, co zawsze kupujemy w Action, czyli Colgate, płyn do płukania.
Tam jest chyba najtańszy.
Nie wiem, ile...
Ile? dziewięć złotych?
jedenaście.
jedenaście? A ja to zdrożało.
Płyn do czyszczenia pralek. I tu kupiłam sobie, żeby wypróbować, przetestować, takie serum do włosów, Hair Care. Można używać na mokre, na suche. I tu jest taka sheet, <laughs> czyli w płachcie maseczka, a to jest chyba...
Na biust?
Nie, nie chodzi mi o na biust, na twarz, tylko to jest jak postać z bajki.
To jest na twarz?
Tak, no nie widzisz tutaj.
Oho.
To jest postać z bajki, tylko ona się nazywa Arielka?
Mhm.
Nie wiem.
A ja nie wiem, czemu mo moje oczy przykuło coś innego na tym opakowaniu.
Bo to są oczy mężczyzny, a moje oczy...
I myślałem, że to jest maseczka.
Ona ma duże oczy, ale wiesz, Marek, tu maseczka na biust. Fe? A fe? No i jeszcze kupiłam takie
Ale są takie na brzuch też, to też jest taka w płachcie.
na dekolt, właśnie ja mam też taką, no.
No właśnie są, dlatego co, co, co się dziwisz, no.
I jeszcze mam tutaj takie dwa e, opakowania soli do e, kąpieli, ale ja sobie kupiłam z myślą o moczeniu stópek.
Hmm, <laughs> wiewióra. Aha. A Marzena kroi arbuza, a tu mój filtr.
Dobra, kroimy.
Muszę go zamontować.
Mm.
Bo ten już jest chyba sfatygowany, ale chyba jutro to zrobię.
Bo tego...
Ale chyba zmienili opakowanie, coś mi się wydaje.
Tak?
Mm. I faktycznie nie ma osadu, nie? W herbacie, jak się ten filtr stosuje, co?
No. Tak, nie ma, naprawdę, to jest, to jest racja. Akurat Brita, tu trzeba powiedzieć, łapka w górę.
Kiedyś mieliśmy dzbanek. Pamiętasz, jak dzban? Jak Michaśka była mała.
Mieliśmy dzbanek, ale on potem tak, <laughs> nie działał nam wyświetlacz, przestał działać, no i on później się zrobił taki, no, niewygodny.
Moment, tak muszę stanąć, bo pod światło. Ale nie mu. Aż to było już niewygodne potem. Słuchajcie, już miałem się nie odzywać, ale teraz właśnie Marzena powiedziała, żebym wyczyścił tą pralkę. I odkręciłem filtr i nie uwierzycie, co znalazłem. Marzena jeszcze nie wie. <laughs> Popatrz na to. Dwa złote było.
Coś ty.
No znalazłem pieniądze w filtrze, ale patrz, jakie dziwne, jak się zniszczyło.
Ale jak to się tam dostało?
No wyleciało z jakiejś spodni chyba.
No, ale którędy się dostało?
Nie wiem, no przez bęben jakoś przeleciało. No bo wiecie, tu wiadomo, śmieci jak to z tej, nie? Ale ja patrzę, mi dwa złote wylatuje.
A co tam robi e, Bob, Bob od George'a?
To nie jest Bobo George'a. No może z tego, jak, jak bierzemy drybet.
Mhm.
Ale to patrz, jaki on że się nie rozpuścił.
Ale co z tym dwa złote?
Ale patrz, jakie dziwne się zrobiło.
Chyba już nie przyjmą ci go nigdzie.
Nie, to trzeba wyczyścić. Proszę.
Dziękuję.
<laughs>
Jak czasami warto wyczyścić filtr w pralce.
I zobaczcie, dwa złote możecie znaleźć.
Idę zaszaleć. I witajcie ponownie. Rozpoczęliśmy nowy rok szkolny. Jak widzicie, pod parasolem. Ale jest pierwszego września. Ciekawe, jak to będzie. Na razie jest spoko, wszystko w reżimie. Aczkolwiek z ciekawości podeszłam pod szkołę Michasi. No i tam jeden na drugim stał. Część miała maseczki, część nie miała. Rodziców, dzieci. Także jest tak, jak jest. A ja właśnie zmierzam do przychodni, do kardiologa. Dzisiaj mam wizytę kontrolną. Przez cały miesiąc brałam leki. To teraz czas skontrolować, czy te leki w ogóle na mnie działają. I jeżeli, to znaczy skontrolować, ja wiem, jak działają. Nie do końca tak chyba, jak było, powinno było być, ale myślę, że to wy-, trzeba też trochę czasu, żeby po prostu organizm zareagował na dany lek, na dane leczenie. Na razie kontrola po miesiącu i zobaczymy, jak będzie. No to na razie.
I słuchajcie, jak jeszcze nie widzieliście piosenki od Michasi, nie słuchaliście piosenki od Michasi, to zapraszamy do oglądania.
O, właśnie.
A Marzenka coś tam teraz zrobi. A, podejmuje pracę ze zmywarką.
No to ja zmywareczkę ogarniam. A właśnie zapraszamy Was do wysłuchania i obejrzenia też, bo tam jest co oglądać. Przyjaciółce, szkole, wiecie, takim życiu, takim życiu szkolnym.
Mamie w papilotach.
O, powiedzmy, nastolatki?
Tacie, który budzi na siłę.
Nie, dziesięciolatki.
O.
Także zapraszamy i wpadajcie na kanał Misia i Ja. Buteleczka gotowa. Jutro bierze ją Michasia do szkoły. Musieliśmy kupić nową, ponieważ ostatnia, ta, którą miała, była już bardzo zniszczona. Nosiła ją no, od września.
No i teraz mieliśmy ją też na wakacjach. No i faktycznie tutaj już się poniszczyła, była taka porysowana, troszeczkę też taka nadpęknięta. Tylko wiadomo, ją jeszcze trzeba przygotować odpowiednio, czyli przepłukać, przelać przez ten filtr, żeby go oczyścić. No i będzie. Także kupiona w Rossmannie. Nawet dosyć fajna cena.
A ja wam jeszcze chciałem jedną rzecz pokazać, mianowicie paliła się przed chwilą świeczka zapachowa. Chyba ją kojarzycie. I słuchajcie, stężenie zanieczyszczenia wzrosło do czterdziestu siedmiu, czterdziestu sześciu, a normalnie to jest nawet na poziomie dwóch. Nie ma żona. Te świeczki zapachowe, one bardzo jakby no zanieczyszczają, no trudno zanieczyszczają
No bo widocznie skład y, któryś tam w nich jest tak, powoduje, że o, no, coś jest tam nie tak.
środków.
No myślę, że te olejki eteryczne jakieś takie, nie? Bo to jest jakaś różana zapachowa taka.
Mm, ale zobacz, normalnie świeczki się palą i tak nie ten.
Ale o dziwo, słuchajcie, została zapalona świeczka, a dzisiaj z okazji tego, że jest na dworze aktualnie chyba około trzynastu stopni, z trzydziestu, które były dwa dni temu, <laughs> to powiedzmy.
Ba, i to nie jedna.
Także dzisiaj Marka natknęło, bo to jego sprawka na zapalenie świecy.
A wiecie właśnie odnośnie świeczek, że bo ja mam taką fazę, że zawsze za-, zapalam świeczki, jak jest chłodno na dworze, no bo wiadomo.
No tej porze jesienno-zimowej, nie?
I ostatnio świeczka, dzisiaj tak właśnie myślałem, kiedy się paliły ostatnio te świeczki w tych lampionach? I tak się, słuchajcie, zastanawiałem i chyba w maju, Marzena, ostatnio się te świeczki paliły.
No, możliwe, tak.
A ty co robisz?
No, chcę tą folię, chcę uwolnić miętę, uwolnić miętę.
Naprawdę, ale bardzo gęsta, nie?
<laughs> Ale zostawię, tak, już niech jest sobie w tej donicy. Ale chcę ją uwolnić właśnie z tej folii, bo piękna, a pachnie.
Mm, bardzo intensywnie. Mm, ale zapaszek, tak jak ta, ta wczorajsza.
Mm, ja uwielbiam, ale wiecie, muszę się ograniczać.
Gdzie?
My wróciliśmy do szkoły. Wracamy do szkoły.
Nie, to dziecko wróciło, a nie ty.
My też wracamy. No przecież, słuchaj, to jest chyba logiczne, że jak dzieci...
Tak, plan się już pojawił.
Że jak dzieci wracają do szkoły, to rodzice też wracają do szkoły. Przecież, wiesz, no też interesujesz się tą szkołą, żyjesz szkołą dziecka, dowiadujesz się, wiesz, śledzisz albo starasz się śledzić zadania, czy tam postępy dziecka. Także rodzice też wracają do szkoły.
No ale słuchajcie, ja...
Czy zgadzacie się ze mną?
Zgadzacie się z Marzenką?
I wszystkim, którzy dzisiaj rozpoczęli rok szkolny, to znowu życzymy wszystkiego najlepszego.
Powodzenia?
Powodzenia! No i właśnie, żeby wszystko szło tym takim tradycyjnym, y, szkolnym tokiem, rytmem.
Tokiem. A tu już widzę śniadaniówkę przygotowaną.
Śniadaniówka przygotowana. O, o, ze śniadaniówki wyskoczył Vital Fresh Kids Bio. A to Michasia często bierze.
To chyba z Lidla, nie? Czy z Biedronki? Nie wiem skąd.
A nie z Rossmanna?
Michaśka, skąd to jest? Z Lidla czy z Biedronki?
A, no już masz odpowiedź.
Jest?
Biedrona.
A, z Biedronki.
Także to jest z Biedronki. Pewnie trafi tutaj jakiś e, banan.
Pewnie trafi kanapka. To dziękujemy Wam za oglądanie vloga.
Dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał.
Subskrybujcie. No i do następnego odcinka.
Do czwartku. Jak szybko dzisiaj.
Do czwartku?
No.
A może do środy? Do piątku?
Nie do piątku, patrzcie.
<laughs> Ale za każdym razem. Chyba już się nauczyliście, przyzwyczajeni jesteście, nie? Że Marek zawsze knoci i nie umie po prostu... Ty jakby bez kalendarza.
No bo patrzę na ten kalendarz i się skoncentrowałem na tym grzybie, na tym kalendarzu.
Najgorsze, że tu w tym kalendarzu nie jest zapisany piątek, sobota, tylko jest wrzesień, pierwszy, drugi.
No ale coś mi się pokiełbasiło, że jest poniedziałek.
Dobra.
Na razie, pa.
Dziękujemy Wam, pa!